Cześć, z tej strony ajronmeni. Dzisiaj, po, dzisiaj postanowiliśmy zrobić mały blog kulinarny.
Witamy.
A więc tak, Paweł, tutaj co nam kroisz w kosteczkę, jak tu można zobaczyć?
Szynkę.
Szynkę wieprzową.
Tak, dobrze zapamiętałeś.
Dzięki. A więc w ogóle powiedz nam, dlaczego robisz, kroisz tą szynkę? Będziesz robił kotlety, czy nie wiem, czy rybę, <laughs> czy może...
Kroję po to, żeby było co do żarcia na Sylwestrze.
Tak, bo Paweł na Sylwestra podjął się tego, że zrobi gulaszową, więc będzie dużo jedzenia. I co? Składnikami są tak, pieczarki. Tu mamy paprykę. Pieczarek ile jest? Kilogram?
Pół kilograma.
Kilogram pieczarek. A mięso dwa i pół kilo. Tak?
Tak.
Cztery papryki, czyli osiem połówek. <laughs> Siedem e, tych obranych e, cebul. I mamy jeszcze tutaj parę smakołyków, a więc tak. Jeden seler, taki okrągły. Dwie pietruszki. A, nie pokazałem. Dwie pietruszki. Cztery marchewki, czy trzy, cztery. I tak, trzy słoiki. Mamy jeszcze... Nie, to jest fasola, nie chcę fasoli. Mamy trzy słoiki... Kurwa, fasola. Yy, trzy słoiki ee, tych. Jak to się nazywa? No, tomato. No, <laughs> pomidorów. Pomidorów, dokładnie. Tu mamy, tu mamy słoik fasoli. Yy, znaczy trzy, nie słoiki, tylko te puszki. Kurczę, trzy słoiki, trzy puszki fasoli. Jeden por. Mamy jeszcze kostki rosołowe, winiary. Nie wiem dlaczego nie knora, no ale dobra. Mamy wegetę. Oraz mamy winiary jeszcze przyprawę w płynie taką, czyli taką manki chyba ala, tak?
Tak.
No i tak, jak to wszystko będzie wyglądało? Paweł to kroi wszystko w kosteczkę. Potem będziemy tak, to brali do środka, do tego gara. I tak, to będzie wyglądało, ja wam to przedstawię w bardzo prosty sposób. Wkładamy do gara mięso. Jesteście mięsem. Jesteście mięsem, tak? Teraz bierzemy cebulę i wkładamy ją również do gara. Teraz idę po pieczarki. Mamy pieczarki i też je wkładamy do naszego gara. Teraz bierzemy paprykę i też ją mieszamy tutaj wszystko w kawałek. Oczywiście, że tylko w plasterkach, tak? I tam w kawałeczkach.
Właśnie puszkę ci otworzę, kurwa. I teraz tak, teraz kładziemy puszkę <laughs> fasoli czerwonej i puszkę pomidorów.
Chyba omiej się.
A, zaraz, Paweł, zaraz. Jeszcze marchewka, to kostka. Teraz tak. Do tego wszystkiego trzeba marchewkę dać. Kur. Oraz pora. Do tego dwie pietruszki. O, oraz seler.
Cel.
Seler. A, i najważniejszy element, który nam pozostał jeszcze, czyli mięcho. Yy, tutaj. I teraz tak, wiadomo, że to wszystko musi smakować, tak? Czyli dodajemy knost, kostki rosołowe. To odpakuję tu już. Paweł chyba nie będzie zły. O, więc nie wiem, dodajmy tyle, ile tu jest. Piotrek. O, żeby kamery nie zasłoniło. Eee, I coś jeszcze zapomnieliśmy chyba, Paweł, o czymś. Wszystko dałem?
Nie wiem.
Ach, jeszcze nie dodałem tego.
Serca dodaj jeszcze swojego.
Serca, tak, ale jeszcze musimy trochę tego, e, troszeczkę winiary przypraw oraz wegetę. I teraz tak, wszystko zamykamy. Prawie. Wszystko zamykamy. I podgrzewamy do temperatury jakiej?
Czyli to dodajemy etapami wszystko, a nie naraz.
Tak, tak. I trochę wody jeszcze wlewamy, tak, Paweł?
No.
I to gotujemy. I tak przez jakiś czas będziemy gotować to wszystko?
Przez jakiś czas.
Przez... Oczywiście, przez jakiś czas będziemy to gotować, aż to wszystko nabierze smaku. Tutaj potem mamy jakiś przypraw, tu mamy kminek, tu mamy czerwony czosnek granulowany i coś czarnego. To pewnie pieprz, tak, też tak myślałem.
Pieprz pewnie.
I to wszystko się będzie buzowało, buzowało i potem wszyscy będą dojeść na Sylwestrze, więc co? Trzymajcie się, tak to wygląda wszystko w kuchni Ironmanów, więc jest grubo. I co? Życzymy wam w ogóle udanego... Muszę was wyjmę z tego gara. Życzę wam udanego nowego roku. Paweł zapewne też. Paweł, powiedz coś od
Też wam życzę wszystkiego najlepszego. Żebyście może wszyscy dołączyli do, do nas do trenowania.
zdrowia. Tak, trenujcie z nami, biegajcie. No i co? Życzę wam połamania nóg, no. Co mamy <laughs> powiedzieć? Trzymajcie się, hej.
Na razie.